Halo, yo, siemanko, z tej strony Krizu i to jest taki w sumie odcinek halloweenowy, taki mega spóźniony, taki w sumie o aktualizacjach. I ogólnie zauważyłem teraz to, że po prostu jak zniszczymy zwykłą skrzynkę, robi się bedrock i zanim postawimy coś nowego, właśnie mam taki komunikat, musisz odczekać 3 sekundy, zanim tu coś postawisz. I to jest nawet spoko. Z jednej strony nie, z drugiej strony tak. Nie wiem, jeśli chcecie jakieś pomysły fajne na jakiś kolejny zarobek, na przykład na farmie, nie wiem, no, na spawnerach, nie wiem, diamentów, cegieł czy czymś, to możecie napisać, ale to nie o tym. Mam nadzieję, że tutaj wbijecie serdeczną łapencję w górę, suba oraz dzwonka. I pod ukośnik Warps mamy nowy teleport. Teleport jest to Halloween. Halloween choć było, ale większość osób po prostu nie wie, gdzie są metiny, gdzie się mniej więcej bossy respią. Sam wszystkiego też dokładnie nie wiem, ale boss Creepkin respi się co godzinę, boss Gigant respi się co pół godziny i Metin prawdopodobnie co pół godziny, z tego co każdy mówi. Tepamy się tutaj i ogólnie nie wiem, czy mam. Mam. I ogólnie mamy coś takiego jak upiorne dynie. Dostajemy ich na przykład z takich mobków. Zabijamy sobie takie mobki i właśnie wypadła kolejna dynia. Normalnie sobie chodzicie, zabijacie takie mobki. To jest łatwo, gdy ma się na przykład taki bynajmniej miecz, jaki mam. Epicki miecz tam 7, 7, 1 double damage. No i po prostu na easy można sobie jakieś tutaj dynie dropnąć, tylko też trochę czasu to też potrwa, żeby dropnąć. I nie wiem, czy mam. Nie widzę. Nie widzę tego. A i ogólnie na 1000 subów to jest magiczna latarnia na rozdanie. I pod tym odcinkiem możecie wygrać sobie miniboxa oraz pecika. Także piszcie w komentarzu hashtag box, hashtag ten. Hashtag pet. No i pierwsze miejsce, jakie się respi Metin, to jest tutaj to miejsce. I to jest taka dynia po prostu i tą dynię po prostu klepiemy sobie siekierką, ona ma 2000 życia. I na luzie sobie możemy ją na spokojnie brać i niszczyć. No i to jest po prostu jak Metin, jak w prawdziwym Metinie. Tutaj są normalne żywe trupy. Ich stopnie po prostu są wszelakie, różne, chyba maksymalny to jest 15. A są też pająki takie ulepszone. Tutaj się respi bodajże Creepin, ten właśnie najlepszy boss Halloween. Jak coś.
I gdy polecimy dalej, cały czas prosto, tutaj się respi kolejny metin. Metin też taki zwyczajny, bo też tam się osoby mnie pytały, gdzie się respią metiny. Tutaj macie spawnerek, bodajże nie widzę za bardzo. A, jajka. Nie wiem, co tutaj się respi dokładnie. Tutaj jest taka jakby twierdza, coś takiego i tutaj się respi taki pseudo-boss zombie, który ma 15 level i dropi ciekawe dosyć rzeczy. Także co. No i z tej twierdzy odbijamy w prawo. Lecimy cały czas. Cały czas prosto. Tutaj macie spawner bodajże diamentów. Tutaj jakieś krówki, nie krówki i tym podobne. I tutaj za kawałek jest kolejny resp oto takiego metinka. Metinka dokładnie respi się na tym kamieniu, ale go niestety znowu nie ma. Ciężko jest, gdy trochę osób jest na serwerze, fakt faktem. I tutaj respią się też ten 15 level i tego żywego trupa, czy zwał jak zwał, po prostu tego zombiaka i tutaj się respi właśnie ten gigant zombie. Więc teraz chwilę cięcia i bry bry i widzimy się na kolejnym miejscu. Dobra, i z tego wyjścia, co wyszliśmy z tej twierdzy, jak ja to mówiłem, teraz pójdziemy po prostu w lewo i no, zobaczymy się po prostu na miejscu, nie? Dobra, i wchodzimy do krainy takiego jakby lodu, takiego świata bandytów, świata, no nie wiem jak to nazwać nawet. Tutaj mamy ten właśnie spawnery tych właśnie bandytów, spawny i w ogóle. Nie wiem, nie widziałem, żeby ktoś nagrał o tym film, ale to po prostu połączę już z tym filmem, jak, bo jest nowe miejsce tam na farmie i w ogóle tam tylko VIPy mogą wchodzić i tutaj normalnie się respi ten boss z tej właśnie farmy, ten hereszt bandytów. Respi się i tam mogą dropnąć z niego tak, o, dynia, ale zwykła. Mogą dropnąć z niego tam na przykład te potę craftem X, tam powiedzmy mięso X, kość X, to co potrzebujemy do kolejnych tam rzeczy. I tutaj jak właśnie odbiliśmy w lewo, cały czas lecimy. Lecimy cały czas tą ścieżką, tutaj jest kolejny spawner i tutaj też fajnie można nadrobić jakieś tam rzeczy, bo tutaj też ładnie się ich respi, tutaj są pająki. Lecimy cały czas prosto.
Tutaj jak coś jest, kurde, ta horda, niedobrze. I tutaj jest zawsze też gigant, ten zombie. Jeśli ma ziomek łuk, to bardzo łatwo jest go zabić, naprawdę bardzo. Dobra, i tam też jest Metin, jak coś, tej obudowie, powiedzmy. I tutaj wchodzimy do kolejnej krainy, już tutaj widzicie kolejna lodowa wróżka i dropi z niej po prostu, sami w sumie zobaczycie, same diamenty, nie? Jeszcze chyba czasem proch i to się właśnie tak szybko one respią, że kurde czasem nie zadążam. No i czasem proch. I tutaj macie właśnie już kolejnego wojownika demona. One są chyba zawsze praktycznie na 5. poziomie. Ale to nie teraz, to jest kolejny spawner diamentów. Lecimy cały czas dalej normalnie i może zjem sobie tego koksa, będzie powiedzmy lepiej. No i macie tutaj taką lodową, fajną krainę. Możecie tutaj sobie nadrobić diamentów, czyli też równa się to jako zarobek, jako kolejny sposób do zarabiania, bo też można fajnie na tym zarobić. I tutaj macie, jak widzicie, kolejnego w sumie tego metinka. Tylko że ten metin jest chyba coś zbugowany, bo ostatnimi czasami próbowałem go zbić i nie da się po prostu. Bije i bije i nic. I tutaj jest kolejny zakręt, na który można... O, tutaj jakaś jeszcze jest inna lodowa wróżka. I tutaj bodajże fajnie można było je kantować, tylko nie pamiętam gdzie. I to niedobrze, że nie pamiętam. Po prostu można było jakoś sobie wejść gdzieś, bodajże tu. I one tutaj sobie nie wchodzą. I możemy sobie normalnie je klepać i nic nam nie robią, a my po prostu zdobywamy sobie dropik. Także taki puścik, jakby powiedzieć dla was taki tip. I tutaj kolejna jest oto też taki zakątek, w którym nic bodajże nie ma. Bynajmniej ja nic na ten temat nie wiem. Także zaraz przejdziemy do kolejnego do kolejnej zagwozdki. Tutaj jeszcze nigdy nie byłem, ale tutaj też widzę, że jest taki sam zrobione po prostu, co nie? Tak jakby było po prostu kopiuj i wklej, ale wszystko się różni. Turbo HM ładnie to wybudował, wszystko jest ładne i estetyczne, także gratulacje.
No i także byry byry i widzimy się w kolejnej części tego, nie? Tłumaczenia tego odcinka. Dobrze. I ogólnie na spawnie coś się zmieniło. To takie są rzeczy, że po prostu jest bardziej przestrojona halloweenowo. Znaczy bynajmniej tutaj, tak z zewnątrz tego nie widać. Tutaj są jakieś dynie te świecące i takie duperelki, tutaj te na schodach są. No i ogólnie tutaj jak wchodzimy, od razu to jest nowy gracz, klikacie i macie is help. Nie wiesz, jak stworzyć wyspę? Pisz is help. I to jest bardzo pomocne dla nowych graczy. Także moim zdaniem to jest sztosik. Tutaj mamy jakiegoś ziomka fixera, który nam naprawia, Boże, naprawia nasze hopery, co nie? I to jest przydatne. I tutaj macie skrzynię masek. Skrzynię masek można wytargować było na od administracji na AH. Tylko nie wiem, czy nadal są. Nie ma nic. Targowałem się wczoraj, ale jakoś po prostu widocznie moja kwota była zbyt niska i ktoś inny to przejął. I tutaj jak właśnie poszliśmy, jakby to powiedzieć, od spawnu od razu w lewo, jak się zrespimy, macie tutaj po prostu stajnię. I tutaj mamy stajnego i on wszystko wam wytłumaczy na spokojnie, co macie zrobić, ponieważ pod e-craftem mamy coś takiego jak wierzchowce. I ogólnie możemy sobie jajo wilka, jajo świni i jajo krowy wytworzyć. Trochę, trochę naprawdę ciężko jest, ale za to potem fajne boosty możecie dostać, ponieważ możecie na przykład speeda ulepszyć, możecie atak i takie duperely. Ja wszystkiego dokładnie nie wiem tutaj. Tak, tego nie wiem, ponieważ sam jeszcze swojego wierzchowca nie mam. Także wiecie, na spokojnie. I tutaj macie od razu spawn, tego spawner, Boże. Tutaj pomocnik jest Jacka i ogólnie dwa pety, znaczy pet nowy doszedł, którą pewnie wymyślił MF z Turbo HM. I pod ukośnik item shop macie do zakupu zwój pielęgniarki, czyli ona daje bonusy regenerację, dwa dodatkowe serca, feed co 2 minuty. I na spokojnie możecie sobie wziąć i kupić, a za te 10 zł dokładnie MF z Turbo HM dostaną tam chyba jakiegoś donata czy coś. No i przy okazji, jak jesteśmy w item shopie, to zmieniło się to, że to znaczy każdy już to wie na pewno, ale może nie wiem. Są dwie nowe, trzy w sumie jest rangi, jest Janusz, Legenda Sobie zatrzymacie filmik czy coś i po prostu sobie zobaczycie. Jest legenda, jest lord, także one są spoko. Tutaj kluczyki można kupić od razu 10, także na luzie fajnie, fajnie. Jest nowa żelazna zbroja, Protection 10, Unbreaking 10, Guards 1. Nie wiem, co robi ten Guards, ale zaraz się pewnie dowiemy. No i tutaj dopalacz Halloween, on na 30 minut nam zwiększa drop u tych właśnie upiornych dyń. Ale można go właśnie dropnąć z Metinka, także na spokojnie możecie go za praktycznie friko. Klucz Halloween dropi z bossów, tych właśnie halloweenowych. I serce wierzchowca, na które zbieram, więc będę kupował od każdego SM-y. Mam 1800, a potrzebuję 3000, także no. I tutaj mamy pomocnik zwykłego Jacka Pumpkina i teleport na mapę Halloween, także fajnie. I mamy kapłana, to zaraz wam pokażę. Mamy kapłana i bierzemy serce wierzchowca właśnie za te 3000 SM-ów, czyli za 3 dychy. Jajo upiora, jajko pająka, jajko magma cube i to jest wszystko. One się chyba tylko różnią tym, że mają różne wyglądy i w sumie tylko tyle. I tutaj mamy jakieś fragmenty potwora, tylko nie wiem, co to robi. Mamy premium box, mini box, spawner rudy stopień drugi, fly na 2 minuty. Tak, a tak a propos, ten fly jest właśnie, myślę, że taki nieprzesadzony, bo wtedy, gdy latamy, te 2 minuty czasu nam lecą. A gdy po prostu stoimy na ziemi, nie używamy go, to po prostu ten czas stoi w jednym miejscu. I mamy nowe 3 peciki tutaj, Wiedźmy, Reapera i Kirby, magiczne dynie, czyli nie wiem, czym to się różnią, czy po prostu tylko nazwą, torbę cukierków i po prostu useless bloki, oprócz tego tych gąbek. I po te craftem możemy tutaj Halloween i wytworzyć magiczne dynie, dyniowe ciasto i jak to się wytwarza, po prostu zbieramy 20 tych upiornych dyń. Ciasto dyniowe to tutaj takie cukierki zbieramy, a torbę cukierków robi się z 10 dyń. Także takie dodatki tutaj po prostu wytwarzacie sobie to wszystko, co potrzebujecie na wierzchowca i tak myślę, że to by było chyba wszystko, ale jeszcze na chwilę pomyślę, stanę i pomyślę, także bry bry. A i ogólnie teraz mi się tak przypomniało, że tutaj jak poszliśmy od tych skrzynek, tutaj jest kowal i tutaj właśnie tą zbroję możemy sobie kupić w menu zwyczajną zbroję i to jest ta za 3000 SM-ków. I tutaj ją bierzemy sobie właśnie na Guards 1, tak żelaza i Guards 1.
I potem ją zamieniamy sobie, nie wiem, jak zdobyć właśnie tutaj żelazo zbroję płyty drugich. Ale chyba właśnie gdy kupimy tam legendę, czyli za 2,5 stówy. No, ale to jest mniejsza. I możemy potem sobie właśnie Guards dwójkę zrobić. I normalnie możemy sobie zrespić dwa golemy i one nam będą pomagały na przykład w warpie Halloween. I z tego tak co mi się teraz przypomniało, że tutaj gdzieś jest wiki enchantów i są dodatkowe enchanty pod craftem, gdy wytworzymy sobie właśnie mieczyk. Ja mam na przykład double damage i poszukam sobie tego, damy double, double, double damage i tutaj właśnie szansa na zadanie podwójnego ataku. No i w każdym tam jakimś przedmiocie z craftu najlepszym jest właśnie coś takiego jak na przykład Telepathy, Harvester, Tiller. Co możecie zatrzymywać i po prostu to czytać. Guards przywołuje golema, pomocnika, który znika po minucie, czas odnowy 2 minuty. Enlightening, kiedy jest zaatakowany, ma szansę na się uleczenie. Kaktus, kiedy zostanie zaatakowany, ma szansę zadać obrażenia. Stonecaller to jest to. Jest naprawdę, naprawdę tego dużo i mi się wydaje, że już naprawdę chyba to jest wszystko i właśnie dziękuję też Kupsonowi, że podrzuci mi taki pomyślik, żeby nagrywać takie rzeczy, które są informacyjne, bo nie każdy youtuber takie rzeczy nagrywa, chyba w sumie <laughs> praktycznie żaden, jeszcze tam widziałem, że spokojny coś tam nagrywał, no ale można powiedzmy tak powiedzieć, że to jest wszystko. Jeszcze luknę sobie do sali lordów i tutaj masz tylko 5 osób, tak? 3, 5 osób, no. 5 osób ma tylko lorda. To jest też już w ogóle the best of one, nie? No i Shodzi ma w ogóle tego, nie? Youtubera jak coś też możecie do niego wbić przy okazji. A także ja wam dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie. Pamiętajcie, że jest konkursik, #box i #pet i elko.